Witamy Państwa cytatem Johna D. Rockefellera. Bardziej opłacalne jest jeden dzień w miesiącu pomyśleć o pieniądzach, niż przez trzydzieści dni ciężko na nie pracować. Jednakże potocznie mówimy, o pieniądzach się nie mówi. W przypadku pustych kas emerytalnych, nieudanej reformie zdrowia, stale rosnących obciążeń podatkowych, upadłości firm i niewypłacalności osób prywatnych, w dobie gospodarczego i finansowego kryzysu każdy powinien zastanowić się nad swoją finansową przyszłością. Dlatego chcielibyśmy Państwa w przeciągu następnych paru minut zaprosić na małą podróż w czasie, mniej więcej trzydzieści lat do przyszłości. Zanim wyruszymy w podróż, chcielibyśmy zwrócić uwagę na następujące wskazówki. Ograniczona ilość miejsc. Ponieważ nasz wehikuł czasu posiada tylko dwa miejsca siedzące i nie ma bagażnika, możecie zabrać ze sobą tylko mały podróżny plecak. Nie wiemy nic, co nam przyniesie przyszłość i co nas czeka za trzydzieści lat. Pomyślelibyście Państwo przed trzydziestu laty, że nasz świat będzie tak wyglądał, jak wygląda obecnie? W Niemczech w obiegu była niemiecka marka, Europa była podzielona. O wspólnocie europejskiej nikt nie myślał. Czy możemy zatem z pewnością powiedzieć, jak za trzydzieści lat będzie wyglądał nasz świat? Co zabralibyście Państwo ze sobą? Co zabralibyście Państwo teraz ze sobą? Pokażemy Państwu różne klasyczne formy inwestowania, które z pewnością są Państwu znane jako obietnice na kawałku papieru. Ponadto otrzymacie Państwo parę wskazówek, aby łatwiej podjąć decyzję. Proszę kierować się również własną intuicją. Kapitałowe ubezpieczenia na życie i dożycie oraz emerytalne. Akcje i udziały. Lokaty pieniężne. Obligacje albo banknoty. Przyjrzyjmy się najpierw polisom ubezpieczeniowym i emerytalnym. Kapitałowe ubezpieczenie na życie i dożycie oraz emerytalne. Nasze wskazówki do przemyśleń. Przykłady obiecywanych wyników oszczędzania w Niemczech w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące dziesiątego. Przez dziesiątki lat obiecywano klientom zapewnienia gwarantowanych wypłat i odsetek na przyszłość. W ostatnich latach gwarantowane oprocentowanie spadło z czterech i siedemdziesięciu pięciu setnych procent do dwóch i dwudziestu pięciu setnych procent. Tymczasem branża ubezpieczeniowa myśli nawet o dalszej redukcji.
To jest bardzo interesujące, kiedy zestawimy obok siebie średnie przykłady obliczeń wszystkich ubezpieczycieli w ostatnich latach. Wtedy stanie się jasne, że od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku klienci firm ubezpieczeniowych stracili w sumie ponad pięćdziesiąt dziewięć procent swoich oszczędności. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym obietnica opiewała na kwotę stu czternastu tysięcy stu dziewięćdziesięciu euro, a w roku dwa tysiące dziesiątym obietnicę zredukowano do kwoty sześćdziesięciu ośmiu tysięcy trzydziestu jeden euro. A jak wygląda sytuacja z akcjami? Akcje. Nasze wskazówki do przemyśleń. Czy akcje są dla małego inwestora w długoterminowej perspektywie naprawdę pewne? Siedziba M G Marketing G m b H znajduje się w Norymberdze, dlatego spójrzmy, które ze spółek akcyjnych we frankońskiej metropolii już nie istnieją lub ich zakłady drastycznie zredukowały moce produkcyjne. Herkules, Triumph Adler, Scholler Ice Cream, Philips, Grundig, A E G, Mann, Quelle. Czy w takim razie akcje są dla małego inwestora w długoterminowej perspektywie rzeczywiście pewne? Co sądzicie Państwo o lokatach pieniężnych? Lokaty pieniężne. Przy lokatach pieniężnych wybierane są najczęściej lokaty terminowe, konta oszczędnościowe, książeczki mieszkaniowe. Nasza wskazówka do przemyśleń. Jak wysokie jest oprocentowanie, które otrzymacie i jaki wpływ ma ono na Państwa pieniądze? Najczęściej otrzymacie oprocentowanie pomiędzy jeden a cztery i osiem dziesiątych procent. A ponieważ faktyczna stopa inflacji leży powyżej tego oprocentowania, to tak naprawdę ponosimy straty. Ile osób znacie Państwo, które dzięki takim formom oszczędzania stały się bogate? A jak to jest z obligacjami? Obligacje. Nasza wskazówka do przemyśleń. Obligacje są tylko obietnicą na kawałku papieru. Na pewno pamiętacie Państwo lato dwa tysiące ósmego roku, kiedy bankructwo banku inwestycyjnego Lehman Brothers wywołało globalny kryzys finansowy. Lehman Brothers był w tym czasie największym bankiem inwestycyjnym na świecie i otrzymał od agencji ratingowej Standard and Poor's w dwa tysiące siódmym roku najwyższy rating, potrójne A, co odpowiada ocenie szkolnej sześć plus. Obligacje Lehman Brothers w lutym dwa tysiące ósmego roku nadal miały wartość na papierze sześćdziesięciu sześciu dolarów za sztukę, a już w sierpniu tylko trzy dolary i sześćdziesiąt pięć centów. Odpowiadało to stracie w okresie zaledwie sześciu miesięcy o ponad dziewięćdziesiąt cztery procent. To samo może przytrafić się Państwu z każdą lokatą, która opiera się tylko na obietnicy na kawałku papieru.
A co z banknotami jako środkiem płatniczym? Banknoty jako gotówka. Nasza wskazówka do przemyśleń. Co będziecie mogli Państwo kupić za trzydzieści lat za swoją gotówkę? Aby odpowiedzieć na to pytanie, musimy tym razem cofnąć się w przeszłość o trzydzieści lat. W Niemczech istniała wtedy jeszcze niemiecka marka, która następnie została w dniu pierwszego stycznia dwa tysiące drugiego roku zastąpiona przez euro. Dziewięć lat później euro w stosunku do niemieckiej marki straciło co najmniej pięćdziesiąt procent siły nabywczej. Oznacza to, że w odniesieniu do towarów lub usług, za które w dwa tysiące drugim roku trzeba było zapłacić sto euro, teraz trzeba wyłożyć na stół co najmniej dwieście euro. Czy faktycznie odpowiada to oficjalnej stopie inflacji w wysokości około trzech procent? Co myślą Państwo teraz o tych produktach? Czy w ten sposób możecie Państwo rzeczywiście zbudować swój majątek i w ten sposób go zabezpieczać? Czy też są te produkty nieodpowiednie dla naszej podróży w czasie? Popatrzmy, w jaki sposób ludzie bogaci i sukcesu od stuleci budują i zabezpieczają swój majątek. System trzech zabezpieczeń. Pierwsza część. Nieruchomości. Mogą to być lasy, działki, domy, fabryki lub też hale magazynowe. Druga część. Udziały jako bezpośrednie udziały w firmach. Trzecia część. Metale szlachetne, jak złoto i srebro. Metale szlachetne, jak złoto i srebro. Są cenne, ponieważ występują rzadko i w małej ilości. Są wolne od podatków. Są na całym świecie uznawane jako prawdziwa waluta. Są od ponad pięciu tysięcy lat środkiem płatniczym. Tylko w fizycznym posiadaniu dają pełne bezpieczeństwo. Zabezpieczają długoterminowo siłę nabywczą. Tworzą prawdziwą wartość dla pokoleń. Są spichlerzem dla waszego małego i wielkiego bogactwa. Ludzie sukcesu i bogaci dobrze postępowali według reguły systemu trzech zabezpieczeń i inwestowali jedną trzecią swego majątku w metale szlachetne. Który z tych produktów zabralibyście Państwo teraz do plecaka i wyruszyli w przyszłość? My, M G Marketing G M B H, jesteśmy przekonani, że posiadanie złota i srebra nie jest ani skomplikowane, ani drogie i jest relatywnie proste w realizacji. Dlatego specjalizujemy się w handlu sztabkami złota i srebra i oferujemy naszym klientom następujące rozwiązania.
Zamówienie. Dostawa najwyższej próby dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć na tysiąc. Znani dostawcy, przykładowo Heraeus i Emirates Gold. Dostawa złota w sztabach jeden gram, dwa i pół grama, pięć gram i dziesięć gram. Dostawa srebra w sztabach dziesięć gram, dwadzieścia gram, trzydzieści jeden i pięćdziesiąt gram. Dostarczamy sztaby wyłącznie w standardzie Gold Delivery. Minimalne zamówienie cztery tysiące złotych. W każdej chwili możliwa jest wymiana na pieniądze. Metale szlachetne A B O. Dostępny w regularnych miesięcznych kwotach od dwustu czterdziestu złotych. W A B O korzystasz z efektu Cost Average. Metale szlachetne są dostarczane do państwa co trzy lub sześć miesięcy. Dziękujemy za Państwa uwagę i żegnamy się cytatem wypowiedzianym przez byłego szefa Banku Rezerwy Federalnej Fed, Alana Greenspana. Kto posiada złoto, ma zawsze pieniądze.